Paweł, teraz tak. Strzał do siebie, szybka kontrola, tylko tak. Jeszcze z dobyciem. Żebyś dobył tą broń, przeładował, robiliśmy to. Czyli wiesz, też odstawienie nogi, przeładowanie i szybki, szybkie pierwsze oddanie dwóch strzałów. Zmiana magazynka, zmiana postawy, znaczy zmiana pozycji. Przesuwasz się. I w międzyczasie, zmieniając strzały. Kontrola, zmieniasz, strzelasz. W jedną, w drugą, w jedną, w drugą, dobrze? Gotów? Cel! Tak. Zmiana. Mhm. Dobrze. Mhm.
Słabo strzela.
Dublet. Dublet. Zmiana, dublet.
No.
Dobra? Z przyklękiem. Tak. Rzecz pierwsza.
Jasne. Racja.
To jest kościelne.
Da, muszę... Do tyłu.
To, to jest przyklęk, tak jak strzelasz.
Jasne.
Tu zobacz, jak ja jestem wysoko.
Nie, niestabilnie.
To wiesz, to nawet, nawet może nie bardzo o to chodzi.
Przepraszam, no, no.
Tylko daszek mam tu, daszek mam tu. O całą głowę jestem niżej. Więc jeżeli ktoś będzie prowadził do mnie ogień, to ja jestem mniejszy.
A, jasne.
To jest jedna rzecz, ale druga, teraz zobacz stąd. Stań sobie tam przy tarczy i zaraz sobie sam to przetestujesz. Strzelam, strzelam i muszę się podnieść. Musisz przechylić się na tą nogę, żeby czterogłowy cię podniósł. Stąd wstajesz na tej nodze.
Drugiej nogi.
Tu. I idziesz prosto po linii, wstajesz i idziesz, prowadzisz ogień.
Dobra.
Pamiętaj, strzał, zejście szybkie, strzał z klęczącej i znowu strzał. Jedziemy. Cel! Tak, o sorry, moja wina, ale miałeś naturalną przeszkodę. Za, zawsze za drugim razem wymieniasz kompletnie bezwzrokowo. Za trzecim razem zawsze zerkasz.
Bo nie wiem, czy wziąłem dobry magazynek.
<laughs> Nie patrz, na to nie patrz. Wymienisz, nie nastąpi strzał, to następna wymiana musi iść, tak? Bo wtedy sięgasz, to jest awaria broni i sięgasz po następny ten.
Jasne, to jest ważniejsze.
Rozładuj broń najpierw. No. Cel! Tak. Nie patrz, nie patrz. Tak. Mhm. Dobra.
Stoisz spokojnie. Cel, dobycie. Gong, gong, Francuz. Powrót. Gong, gong, Francuz. Gong, gong, Francuz. T! trzy jeden, Francuz. trzy jeden, Francuz. Palec języka za każdym razem, jak się przemieszczasz. Dobra. jeden trzy. Wracasz. trzy jeden. Wracasz. jeden trzy. Wracasz. trzy jeden. Dobrze? Tyl! Palec języka przy tym, tak.